Maryja Dziewica to jeden z podstawowych dogmatów, jedna z podstawowych prawd wiary, wiary chrześcijańskiej, wiary katolickiej. Maryja jest nazywana dziewicą już w pozdrowieniu anielskim. Archanioł Gabriel, który przychodzi do Matki Bożej, nazywa ją dziewicą Haire Mariam Kecharitomene, pełna łaski. Anioł przychodzi do Maryi, która jest dziewicą, partenos z języka greckiego, to znaczy taką, która nigdy wcześniej nie poznała, czym jest współżycie z mężem, czym jest małżeństwo, czym jest macierzyństwo. Wolna od tych doświadczeń ze względu na to, że w ten sposób została przygotowana do tego, aby być matką Bożego Syna. I co jest ciekawe, ta prawda wiary była wyrażana już w Credo Nicejsko-Konstantynopolitańskim, a więc pod koniec IV wieku narodził się z Ducha Świętego, począł się z Maryi Dziewicy. Prawda o Jezusie Chrystusie, o tym, że przyszedł na świat Jezus Chrystus, Boży Syn przyszedł na świat w ten sposób, że Duch Święty zstąpił na Maryję, która była dziewicą. Prawda ta została właściwie przyjęta przez Kościół, nazywamy to z powszechnej wiary. Mniej więcej w XII, w XIII wieku teologowie, tacy jak święty Tomasz z Akwinu i inni, piszą o tym, że Maryja była zawsze dziewicą przed zwiastowaniem, przed poczęciem Bożego Syna, w chwili narodzenia Bożego Syna i po narodzeniu Bożego Syna. Prawda ta podkreśla pewną wewnętrzną wolność Maryi. Dziewictwo jest szczególnym darem, jest szczególnym przygotowaniem człowieka do tego, aby mógł otworzyć się na działanie Bożej łaski. I chociaż w tradycji żydowskiej, w tradycji Starego Testamentu bardziej było cenione macierzyństwo, czyli wielkie błogosławieństwo Boga dla kobiety, która staje się matką, która może urodzić syna, ponieważ przez macierzyństwo kobieta staje się świadkiem życia poczętego. To ona pierwsza wie, kiedy poczyna się człowiek, kiedy on zaczyna żyć, kiedy zaczyna się jego życie w łonie kobiety. To jednak to dziewictwo Było zapowiadane już szczególnie przez proroków, przez proroka Izajasza: oto panna pocznie i porodzi syna, któremu nadadzą imię Emmanuel, mleko i miód będzie spożywał, aby wyzwolić Izraela z niewoli grzechu. Prorok przypominał o tym, że w szczególny sposób niewiasta, która przyniesie na świat Bożego Syna, zostanie przez Boga przygotowana do tego, będzie wolna od tego doświadczenia, które jest tak ważne dla każdej kobiety, od współżycia małżeńskiego. Kościół od samego początku wierzył w to, że Matka Boża, Maryja, niepokalanie poczęta, czyli wolna od grzechu pierworodnego, była jednocześnie wolną od współżycia z mężczyzną. I w chwili zwiastowania, kiedy Archanioł Boży Gabriel przychodzi do niej i mówi, że stanie się matką Bożego Syna, Maria prosto, w szczerości swojego serca pyta, jakże się to stanie, skoro nie znam pożycia z mężem, skoro nie znam męża. Tutaj Kościół dodaje, nie znam pożycia, nie znam tego, czym jest współżycie małżeńskie. Maria wyraża to w tak naturalny sposób, że to nie budzi zdziwienia, a jednocześnie potwierdza tą prawdę, że była całkowicie wolna od tego doświadczenia, jakim jest współżycie fizyczne ze swoim mężem, z poślubionym mężem Józefem. I ta jej wewnętrzna wolność przygotowała ją do tego, aby mogła być matką Bożego Syna. Najwięcej uwagi tej tajemnicy poświęca święty Łukasz Ewangelista, który jest autorem Ewangelii Dzieciństwa Jezusa Chrystusa, a jednocześnie opowiada o tym, w jaki sposób Bóg działał w życiu Najświętszej Maryi Panny, w życiu Maryi. Ta tajemnica dziewictwa Matki Bożej jest tajemnicą, która też budziła wiele wątpliwości, szczególnie dla racjonalistów, dla ludzi, którzy kierują się myśleniem rozumowym, czy to jest w ogóle możliwe. I tutaj mamy jedną odpowiedź. Dla człowieka jest to niemożliwe. U Boga nie ma nic niemożliwego. Tak jak Bóg przeprowadził Izraelitów przez Morze Czerwone, nie potonęli, ale przeszli przez Morze Czerwone, tak jak przeszli przez pustynię, gdzie Bóg karmił Izraelitów chlebem z nieba i karmił ich przepiórkami. Tak można powiedzieć, że jest Jest możliwa ta tajemnica, że Maryja jako dziewica poczęła Bożego Syna Jezusa Chrystusa i w ten sposób stała się matką Boga. Kościół tę prawdę wyrażał nieustannie i bardzo wysoko cenił dziewictwo. Dziewice to osoby, które całkowicie żyją dla Boga, które całkowicie oddają się Bogu i wzorem dla nich jest Najświętsza Maryja Panna. To są siostry zakonne, to są mniszki klauzurowe, mniszki czynne, które próbują pokazać i potwierdzić, że jest możliwe życie całkowicie poświęcone Bogu, całkowicie oddane Bogu. Dla artystów Matka Boża jako dziewica była szczególnym natchnieniem. Zwykle Maria trzyma lilię w ręku. Lilia jest symbolem czystości i jest symbolem niewinności. I to jest jakiś jej szczególny atrybut w tym przyjmowaniu Bożego Słowa. Jest całkowicie wolna od wszelkich przywiązań zmysłowych. Jest wolna po to, aby jedynie należeć do Boga. Dziewictwo Najświętszej Maryi Panny jest wielką tajemnicą Kościoła. Mówił o tym kiedyś bardzo ciekawie kardynał Ratzinger, ponieważ dziewictwo pokazuje, że to, co jest niemożliwe, staje się realne w życiu człowieka, a takich niemożliwych sytuacji, rzeczy jest bardzo wiele, które przychodzą i stają się udziałem dla człowieka i wtedy wzorem jest Najświętsza Maryja Panna. To jest ta, która poczęła Bożego Syna, będąc dziewicą i pozostała dziewicą aż do końca swojego ziemskiego życia. Dziewictwu Matki Bożej, dziewictwu Maryi nie zaprzeczają również te fragmenty Pisma Świętego, które mówią o tym, że twoi bracia, twoje siostry czekają na zewnątrz, jakby wskazując na to, że Jezus Chrystus miał rodzeństwo. Po pierwsze, jest to pewien sposób semickiego myślenia. Jezus miał rzeczywiście ziemską rodzinę, ale najczęściej pod tym wyrażeniem twoi bracia i twoje siostry rozumiemy dalsze czy bliższe kuzynostwo Pana Jezusa. Natomiast to wyrażenie twoi bracia i twoje siostry ma szerokie znaczenie, ponieważ dotyczy choćby Jakuba i Jana, tych, którzy byli krewnymi Pana Jezusa, czy też dotyczy niewiast, które chodziły razem z Panem Jezusem po drogach Galilei i Judei. Maryja nie ulega wątpliwości, że urodziła, przyniosła na świat jedynego syna, pierworodnego swojego syna, Jezusa Chrystusa i pozostała wolną w tym związku ze świętym Józefem, z Józefem, który był jej obiecanym małżonkiem. I chociaż pojawiały się w ciągu dziejów chrześcijaństwa różne domysły, czy Pan Jezus miał rodzeństwo, czy miał rodzinę bliższą czy dalszą, Kościół wierzył bezwzględnie, że Jezus Chrystus był jedynym synem Maryi Dziewicy i był tym synem umiłowanym, który stał się Zbawicielem człowieka.